Witam w kolejnym odcinku na kanale P.C.T.Ś. W tym odcinku pokażę Wam jedno z moich dzieł, a jest to własnoręcznie wykonany slajder. Niestety, jest on teraz niesprawny. Zanim Wam go pokażę, muszę go naprawić. Uszkodzeniu uległ pilot, a dokładnie potencjometr. W środku było jakieś zwarcie, wszystko się nagrzało, taśma się spaliła, a potencjometr jest niesprawny. Kolejną z usterek były odklejone krańcówki. Eksperymentalnie postanowiłem przykleić je klejem na gorąco. Wcześniej były one przyklejone kropelką, ale ona nie zdała egzaminu i krańcówki po kilku użyciach odpadły. W pierwszym momencie planowałem wymienić tylko potencjometr. Kolejną rzeczą kwalifikującą się do wymiany były kable łączące pilot z resztą układu. Nie stykały one, przez co układ nie zawsze reagował na przyciski. Pochodziły one z komputera i były bardzo marnej jakości. Wymieniłem je na lepsze. W międzyczasie, gdy wziąłem się już za pracę, doszedłem do wniosku, że może jednak pilot lepiej zrobić od początku. Nie mówię, że teraz już dobrze, no ale tak, żeby działał. Tamten zrobiony był bardzo niechlujnie, a ilość elementów do wymiany, prościej było zrobić nowy.
I tak oto prezentuje się nowy pilot. Nie jest on jakimś wyczynem. Nie jest ani on jakoś super zrobiony, ani nie jest jakoś piękny albo równy, ale za to działa i to dosyć fajnie. To jak slajder znów jest w pełni sprawny, przyszedł czas na prezentację. Zacznijmy od zasilania. Całość zasilana jest z pakietu akumulatorków i ładowana standardowym złączem micro USB, zwykłą 5-woltową ładowarką. Część mechaniczna, a zarazem obudowa, to element drukarki. I to właśnie dzięki solidności tego elementu całość jest mocna i przenośna. Element, który dawniej był wózkiem tuszów, teraz jest wózkiem kamery. Do wózka zamocowany jest fragment mocowania od kamerki sportowej i końcówka selfie sticka. Napędzeniem wózka z kamerą zajmuje się silnik krokowy razem ze sterownikiem, a wszystkim rozporządza Arduino. Pilot posiada trzy funkcje. Tym przyciskiem zmienia się kierunek, tym startuje i zatrzymuje, a potencjometrem zmienia się prędkość przesuwu. Z dwóch stron zamocowane są krańcówki. Krańcówki te odpowiadają za zmianę kierunku przesuwu wózka, gdy on dojedzie do końca prowadnicy. Całość została zaprojektowana pod telefon i z jego transportem nie ma najmniejszego problemu. Ale również problemu nie będzie z niewielkim aparatem. Jak widać, slajder radzi sobie bez najmniejszego zająknięcia. Ale również problemu nie będzie z niewielką kamerą, która już swoje waży. Jak widać, slajder dał radę.
Jednakże z dużą kamerą ważącą kilka kilogramów, na przykład taką National M7, ten slajder już sobie nie poradzi. Ok, to prezentację techniczną mamy za sobą. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce. Tak właśnie prezentuje się kilka przykładowych nagrań. Czy warto sobie taki slajder zrobić? Według mnie warto. Dodając mały, subtelny ruch do naszych kadrów, doda on dozę profesjonalizmu do amatorskich filmów. Gdy znajdziemy już odpowiedni element z drukarki, budowa tego slajdera nie jest ani trudna, ani droga. Ja na przykład, poza silnikiem wraz ze sterownikiem, użyłem samych elementów z odzysku. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Zapraszam do ocen, subskrypcji i komentarzy. Na prośbę mogę udostępnić program w Arduino. Dziękuję za oglądanie.